Jak tylko zobaczyłam hasło ruiny, to wiedziałam, że to czas na Undertale! Siema, z tej strony tobimilobi, a to dzień trzynasty Witchtober z hasłem ruiny. Więc oczywiste, że zrobiłam Undertale'owe ruiny, bo czemu nie? Niewiele mogę powiedzieć o tym rysunku, bo ruiny w Undertale są tak proste i fioletowe, że bardzo fioletowe, bardzo, bardzo fioletowe. Tak bardzo fioletowe, że zaczynasz słyszeć fioletowy kolor! <coughs> Tak, poniosło mnie trochę. Ale ogarniacie, jest bardzo fioletowo. Mała ciekawostka, to drugi rysunek z pełnoprawnym tłem. Szaleje, nie? Jak mam być szczera, nie zdziwiłoby mnie, gdyby okazało się, że istnieje jakiś Witchtale, Spade Tale, czy jakieś inne Underwitch. Bądźmy szczerzy, multiversum Undertale jest potężne jak żadne inne. D C Comics i Marvel Comics mogą się schować. Naprawdę, mówię poważnie, mogą się schować przy Undertale'owym multiversum. Strój Frisk postanowiłam zrobić taki, jak jest w grze, plus oczywiście klasyczna czarna pelerynka i kapelusz. Pelerynkę od spodu postanowiłam zrobić żółtą ze względu na gwiazdkę zapisu i powiedzcie mi, że nie pasuje. Materiał na kapeluszu miał być zielony, ale uznałam, że nie pasuje nigdzie, więc został niebieski. Bardziej pasował. Oczywiście, że na końcu uznałam, że brakuje mi czegoś więcej i dodałam gwiazdkę zapisów. Nie ma za co. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Do zobaczenia w następnych filmach, w następnych odcinkach. Kocham was, kociaki! Ave!